W jednej z gdańskich stoczni powstanie statek, który ma oczyścić Bałtyk z zalegającej broni chemicznej, pisze portal Zielona Interia. Statek, a raczej barka morska, będzie w stanie prowadzić cały proces wydobycia i utylizacji na morzu, dzięki czemu nie będzie konieczności transportowania niebezpiecznej amunicji na ląd. Barka będzie w stanie zutylizować ponad tysiąc kilogramów amunicji na dobę. Naukowcy i ekolodzy z nadzieją patrzą na projekt, gdyż zalegająca na dnie Bałtyku broń chemiczna jest niebezpieczna dla ekosystemu morskiego. W Engelbergu rusza akcja przykrywania ośnieżonych stoków kocami. Jak donosi portal Spider's Web, tamtejszy ośrodek narciarski zorganizował akcję przykrywania lodowca przy pomocy potężnych kocy, co ma spowolnić jego topnienie. Wykorzystane do tego projektu koce są białe, co pozwala na odbicie możliwie największej ilości promieniowania słonecznego, a dodatkowo nie są one aż tak widoczne. Dotychczas udało się pokryć obszar odpowiadający powierzchni czternastu boisk piłkarskich. Jak możemy przeczytać na stronie National Geographic, Chiny rozpoczęły akcję sadzenia drzew na niespotykaną dotąd skalę. Plan zakłada sadzenie drzew na powierzchni trzydziestu sześciu tysięcy kilometrów kwadratowych rocznie. To więcej niż wynosi całkowita powierzchnia Belgii. Władze kraju chcą w ten sposób podnieść ogólny wskaźnik lesistości kraju, a także zmniejszyć emisję netto dwutlenku węgla, która w założeniu ma wynieść zero do dwa tysiące sześćdziesiątego roku.